Natomiast jeżeli chodzi o samego arcybiskupa jako człowieka mediów, bo tak można spokojnie o nim powiedzieć, to miał na pewno dwie takie cechy, które te kontakty z mediami mu ułatwiały. Po pierwsze, był bardzo wyrazistym biskupem na tle episkopatu, a po drugie był wielkim erudytą w pełnym tego słowa znaczeniu. I dzięki tym dwóm cechom bardzo umiejętnie potrafił zainteresować dziennikarzy, a przez to odbiorców, czytelników, radiosłuchaczy czy telewidzów, tym, co miał do przekazania. I robił to w sposób, bym powiedział, mistrzowski, niedościgły dla wielu innych hierarchów Kościoła katolickiego, właśnie poprzez swoją bezpośredniość, umiejętność dotarcia do mediów, na których mu zależało. Mówię przede wszystkim o mediach ogólnopolskich. Nie bez powodu został człowiekiem roku Gazety Wyborczej, o ile dobrze pamiętam, w 2007 roku. Natomiast potrafił się właśnie przebić z takimi prostymi przekazami. Był człowiekiem niezwykle medialnym, który umiał wykorzystać siłę mediów i przez to potrafił budować <clears throat> swój wizerunek jako duszpasterza, który ma do przekazania wiernym ważne rzeczy. Oczywiście w pierwszej kolejności, tak mi się wydaje, trafiał do środowisk inteligenckich, czyli do ludzi z tego właśnie środowiska. Z racji tego, że był profesorem, że był filozofem, też ten jego język był właśnie skierowany do osób inteligenckich. Podejrzewam, że osoby z mniejszym wykształceniem, z wykształceniem podstawowym czy zawodowym, czasami mogły mieć problem z odbiorem tego, co mówił. Poza tym tutaj trzeba też pamiętać, że Kościół to jest wiele też różnych środowisk, że jest środowisko Radia Maryja, że są środowiska bardziej postępowe, liberalne, które jeżeli chodzi o takie sprawy publiczne, na pewno reprezentował ksiądz arcybiskup. Natomiast w kwestiach religijnych był, takie ja mam wrażenie, był bardziej konserwatywny. <clears throat> Ale dzięki tym, dla mnie to nie są sprzeczności, raczej to jest uzupełnienie takiej działalności publicznej, pokazywania głosu Kościoła w sprawach społecznych, ważnych w sprawach społecznych, politycznych, także, chociaż nie uprawiał, jak sam podkreślał, polityki w kościele, bo uważał, że to jest miejsce do działalności duszpasterskiej typowej. I potrafił ksiądz arcybiskup właśnie te dwie, wbrew pozorom, sprzeczności bardzo umiejętnie łączyć. I to chyba była taka cecha wyróżniająca go na tle innych biskupów. Był wielkim autorytetem i ja powiem o takich rzeczach, które nam, dziennikarzom, bardzo ułatwiały pracę, chociażby w weekendy, kiedy wiadomo, że jest mniej newsów, a ksiądz arcybiskup chociażby podczas kwadransa pasterskiego czy podczas homilii niedzielnych potrafił czasami jednym zdaniem spowodować, że oto mieliśmy gotowy jakiś news, czy to w skali lokalnej, czy w skali ogólnopolskiej, że media bardzo szybko podchwytywały te jego wypowiedzi, szczególnie, że one właśnie takie były wyraziste. Nie musiały to być jakieś bardzo długie wypowiedzi, wystarczyło, że ksiądz arcybiskup, nie wiem, poprze akcję Jerzego Owsiaka, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, czy pojedzie do Kostrzyna na Woodstock, czy wypowie się w sprawie krzyża na krakowskim Przedmieściu, czy katastrofy smoleńskiej, tonując jak gdyby te nastroje, żeby nie wykorzystywać tych symboli, tej tragedii do jakiejś walki politycznej, czy chociażby o roli Kościoła podczas kampanii prezydenckiej, czy wyborów w ogóle jakichkolwiek powszechnych, politycznych, że Kościół nie jest takim miejscem do prowadzenia debat politycznych, do wyrażania poglądów jakiejkolwiek opcji politycznej, prawda? To kilka takich przykładów, które obrazują, że właśnie ksiądz arcybiskup potrafił być człowiekiem bardzo medialnym i umiejętnie wykorzystywać media. Niejako media były trochę narzędziem w jego rękach, ale poprzez ten właśnie autorytet trafiał z celnymi uwagami do dużej części społeczeństwa.
Otwartość arcybiskupa, umiejętność rozmowy z wieloma ludźmi, umiejętność rozmowy z dziennikarzami, otwartość na młodzież, organizowanie chociażby Wigilii Starego Miasta, mówienie jawnie o finansach Kościoła, coroczne takie podsumowania. Te wszystkie elementy wpływały na to, że ludzie inaczej postrzegali Kościół. Nie jako zamkniętą instytucję schierarchizowaną, konserwatywną, tylko że jako miejsce dialogu, co wielokrotnie podkreślał, że właśnie powinno się z ludźmi jak najczęściej rozmawiać. Ktoś kiedyś napisał, że właśnie arcybiskup mówił do ludzi jak do owieczek, a nie jak, za przeproszeniem, do stada baranów. I to chyba jest takie w jego działalności było bardzo wyraźne. Znaczy, my się o wielu rzeczach, mówię tutaj o mojej gazecie, dowiadywaliśmy tak niejako przy okazji może, bo mówię, no nie uczestniczyliśmy we wszystkich konferencjach prasowych, w niewielu, raczej podglądaliśmy, podsłuchiwaliśmy to, co się działo w innych mediach. Natomiast tak, ja mogę zdecydowanie potwierdzić tę tezę, że Kościół przynajmniej poprzez ten przekaz przestał być jakąś tajemnicą, taką zagadką. Stało się to życie Kościoła bardziej jawne, aczkolwiek trzeba pamiętać, że na pewno nie do końca. I pewnie jeszcze dużo czasu upłynie, zanim rzeczywiście Kościół się tak całkiem otworzy na ludzi, już abstrahując od osoby arcybiskupa Życińskiego, tylko w ogóle, że będą jakieś na pewno sprawy tabu, będą jakieś tajemnice, natomiast bardzo dużą pracę rzeczywiście ksiądz arcybiskup wykonał, jeżeli chodzi o otwartość Kościoła, o informowanie o jego bieżącym życiu, o udziale jego w wielu wydarzeniach publicznych. Także to było na pewno takim wyznacznikiem jego sprawowania funkcji arcybiskupa. Na pewno te dwie sfery, czyli taka ekumeniczna, czyli tematy typowo religijne, ewangelizacja szeroko rozumiana, a z drugiej strony poruszanie ważnych spraw społecznych, spraw związanych z ubóstwem, z opieką nad ludźmi potrzebującymi pomocy, nad wsparciem, nad dyskusją nad życiem w ogóle w Kościele, o tych obozach, o których mówiłem chociażby.
Debata na temat życia publicznego w Polsce, jakości tego życia publicznego, a szczególnie jakości życia politycznego. Kwestie rozstrzygania sporów, które są w naszym społeczeństwie, prawda? Kwestie światopoglądowe. To wszystko były tematy poruszane przez arcybiskupa i robił to naprawdę umiejętnie.
Mhm.
Przez to też miał i wrogów w samym Kościele, prawda? Bo doskonale Państwo wiecie, w jaki sposób był postrzegany chociażby przez Radio Maryja. To, co powiedziałem, że szczególnie takie newsy były dla nas cenne, kiedy były wygłaszane w weekend, kiedy życie trochę to publiczne zamiera, życie rodzinne bardziej kwitnie. I wtedy takie ciekawe wypowiedzi jakieś powodowały, że rzeczywiście czasami się zastanawialiśmy, co z danym tematem zrobić. Czy to jest tylko kwestia jakiejś drobnej wzmianki w gazecie, czy na przykład arcybiskup na tyle ważny temat poruszył, że warto temu bliżej się przyjrzeć. Jeżeli nie już, nie od razu, to czy nie wrócić do tego tematu za kilka dni, troszkę pokrążyć wokół niego, poszukać jakichś innych danych, informacji, zebrać opinie i pokazać, że to jest jednak jakiś ważny problem społeczny, albo temat przynajmniej taki ciekawy dla moich czytelników. Świeżość mi się wydaje, bym to tak nazwał. Świeżość w tym, co Kościół mówił ustami swoich przedstawicieli, nieszablonowość, taki umiejętność spuentowania pewnych spraw, że wystarczyło jedno zdanie, żeby wiedzieć, jakie jest zdanie arcybiskupa, czy człowieka, który jest odpowiedzialny, powiedzmy, czy działa w tym liberalnym skrzydle Kościoła. Można powiedzieć tak, że arcybiskup a media to jest taka relacja bardziej nadawca i odbiorca. Czyli że jednak tą stroną dominującą, tą, która Miała do powiedzenia coś, chciała coś przekazać, był arcybiskup, natomiast rolą dziennikarzy było raczej wierne odwzorowanie tego, co arcybiskup miał do przekazania, niż to były relacje takiego dialogu, czyli że komunikaty szły w obie strony. Raczej arcybiskup dominował nad mediami.